Pamiętamy taką scenę z Władcy Pierścieni, kiedy król Rohanu, Theoden, zabiera swój lud i każe iść w stronę Helmowego Jaru. Każe schronić się do miasta warownego po to, żeby tam przetrzymać agresję, uderzenie zła i po to, żeby potem wyjść z kontrofensywą i pokonać to zło. Dzisiaj prorok Izajasz mówi o mieście warownym, mówi o przedmurzu, o murze oddzielającym naród od niebezpieczeństwa. Myślę, że kiedy myślimy o Adwencie, to właśnie dobrze byłoby wyobrazić sobie ten Adwent jako taki marsz do miasta warownego po to, żeby tam zrozumieć, na czym polega nasze zwycięstwo, ale równocześnie zrozumieć, na czym polega popełnianie przez nas zła, żeby zjednoczyć swoje siły, żeby wewnętrznie ulec takiemu zjednoczeniu, po to, żeby potem zaatakować zło, ale poprzez pełnienie dobra. Do tego zaprasza nas dzisiaj Jezus Chrystus.